A czym skusiła was telewizja publiczna w, w likwidacji, <laughs> jak powiedziałaś?
No oczywiście likwidacją, wiesz, bo to jest fajnie.
Likwidacją, bo to jest ekscytujące, podejrzewam, wejść na taki okręt dokładny.
Tak, i poruszamy się, wiesz, na krawędzi, każda...
<laughs>
Nie, z bardzo prostą rzeczą.
Mhm.
Ym, odpowiadaniem pozytywnie na propozycję. Czy jest coś możliwe? Tak. Czy możemy coś spróbować? Tak. Czy mamy taki pomysł, jest do zrobienia? Fajnie.
Czyli to wy wyszliście z propozycją? Czy...
No, tutaj się... Z, z, ja mówię już o sytuacji, w której jesteśmy w środku. Znaczy, wiesz, jakby miejsce, moment, w którym mm, okazuje się, że y, pomysły, które masz w głowie, mogą być realizowane, a nie mogą być długo i wnikliwie analizowane.
Mhm, mhm.
To jest duża różnica.
Bo no to jest coś takiego, na pewno masz to doświadczenie również za sobą, że wymyślasz coś świetnego, jakiś format, jakiś pomysł, coś ci przyszło do głowy, jakiś, chciałabyś zrobić na przykład super reportaż, tekst, rozmowę, no tylko potrzebujesz trochę wsparcia i, i ktoś ci mówi, słuchaj, musimy się zastanowić, no i tak się długo zastanawia, że ten temat ci ucieka, że już wszyscy inni to robią i że lądujesz z takim dosyć dużym zasobem frustracji.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.